Jak to się dzieje, że papier toaletowy, puszka z kawą i talerzyki deserowe trafiają najczęściej do lodówki? A, a szynka, masło i ser wiodą smutny żywot w zakamarkach szafek. Na prośbę o gąbkę do naczyń, ręcznik lub nożyczki kroki bez wahania kierują się do lodówki. Wszystkie poszukiwania zaczynają się i kończą w lodówce. W lodówce. Tajemniczym urządzeniu, które przedłuża życie.